Cześć, jestem Michalina, a już jest koniec prowadzenia. Zacznę ogarniać Arabelę pierwszą. Ona będzie.
Wstawiasz konika do boksu, tak? A co tutaj, powiedz mi, dzisiaj tak pusto masz w tej stajni?
Trzeba jeszcze wszystko zrobić, wszystko powiesić. Więc
O, o, faktycznie ogromny bałagan tutaj masz. Hmm, czeka nas dzisiaj bardzo dużo pracy, co?
tak.
No.
I tam mamy wybór, ja biorę ten kantor do Arabelki.
Ale piękny.
Już
Taki okazjonalny, nie? Błyszczący. W cyrkonie złote. I Arabelce go założysz?
Tak. Nie, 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 nie. Nie mam mojego granatowego wiązu. Wszędzie go szukam.
Lina, mi się wydaje, Michalinko, że nie będziemy szukać, tylko po prostu zróbmy porządek. Co ty na to?
Okej.
Super!
Jedziemy najpierw czapraki.
Znaczy czapraki. I teraz ułożysz swoje czapraki. Widzę, że tu masz jakieś wersje zimowe i, i wiosenne.
Tu mamy skóra.
Z fula jest. Mhm.
Bardzo fajny czaprak.
Aha.
E, kładziemy ogólnie w inną.
Może pomogę tobie i podam, co? Te czapraczki.
Tutaj położymy. Ten czaprak będzie leżał,
No, musi być jakiś porządek, prawda?
a ten będzie leżał.
Okej. Na nich, tak? No to po kolei wieszamy, co? Ja może wezmę, chwycę, ty masz te, ja tutaj chwycę te. Mamy.
Nie wszystkie.
Mogę tobie podać? Będzie ci łatwiej.
Tutaj położymy na ziemię.
Dobra.
Dobra, okej, dziękuję.
Okej. Bardzo proszę. Jeszcze jakiś mamy, jeszcze jakiś mały różowy, pamiętam, był i kolorowy. Czy jakiś mają? Aha.
Klara ma.
Klara ma. Dobra. Ziup. Dobra.
Po dwóch wieszam.
Mhm.
No, tak.
Jeden, dwa, okej.
Okej.
Ale możemy tutaj.
I tak jest chyba super, co?
Nie?
Jak wygląda?
Dobrze, to.
Super.
Powiesimy teraz to.
Wodzę. Może podam tobie uwiązy, so, o, słuchaj, co?
Tak, proszę mi pomóc.
Wcześniej mieliśmy na odwrót uwiązy, ale mogą tu być. Jak najbardziej. Dobra. Siodło. A teraz co tam masz, e, powiedz mi, Michalinka, co wieszasz? A, teraz to następne siodło. Razem z popręgiem zawieszasz.
Bardzo super.
Dobra. To może ja to wszystko zaniosę, słuchaj. I tu widzę jakieś ogłowia jeszcze wieszasz. Mmm, tego sprzętu, co? Nieźle, ale tam się przynajmniej porządek robi. I tutaj też zresztą wszystko nabiera już takiego
Tak jak gdyby.
kształtu prawdziwej stajni, nie? Twój kask jeździecki. A, czapraczki do siodełek.
Tak.
Świetnie. Co tu nam jeszcze zostało? Ogólnie jakiś bałaganik, który zaraz... O, co tam masz w ręce? Baci.
Siodło i
Siodło i bacik.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.